Na targach Enex poświęconych energetyce odnawialnej pytaliśmy odwiedzających, jakie są najczęstsze pytania o pompę ciepła.
Jak działa pompa? Dokładnie, czy to działa zimą, latem i co można uzyskać, ile ciepła, tak?
Często również zadają przyszli potencjalni nasi klienci pytanie o to, czy pompa da radę mu ogrzać to.
W tej chwili pompy ciepła powietrzne, które są w ofercie czy firmy Daikin, czy innych firm, to są pompy ciepła już przygotowane na warunki zimowe. One potrafią pracować do temperatury zewnętrznej minus 28 stopni Celsjusza, także są jak najbardziej przygotowane do tego, żeby sobie poradzić. Konstrukcja tych agregatów zewnętrznych z biegiem lat, a my sprzedajemy pompy ciepła są od 2006 roku, one są tylko coraz lepsze. Ta technologia idzie do przodu i w tej chwili naprawdę nie mam żadnych obaw, żeby polecić klientowi powietrzną pompę ciepła, tak samo jak gruntową. Tu jest tylko kwestia właśnie dyspozycji budżetowej klienta i też działki, bo przy wykonaniu odwiertów musimy dysponować jakimś terenem, na którym te odwierty będą posadowione. Minus 20 stopni Celsjusza temperatury zewnętrznej. Myślę, że nie należy ekscytować się tymi parametrami. To są parametry ekstremalne, brzegowe. To tak jakbyśmy patrzyli w samochodzie, że on na przykład ma zakres prędkości 300 km na godzinę, ale nigdy nie będziemy tak jechali tak naprawdę. Podobnie jest przy pompie ciepła. W tej chwili klimat się na tyle zmienił, że te temperatury ekstremalne poniżej minus 20 występują bardzo rzadko, przez kilka godzin czasami, albo czasami w ogóle w różnych regionach Polski. I to jest praca tak naprawdę chwilowa pompy ciepła. Ale nawet gdyby te minus 20 było poza zakresem pracy pompy, to praca przez kilka godzin na grzałce to nie jest nic złego. Można powiedzieć, że to nawet chroni trochę pompę ciepła, chroni układ chłodniczy, że pompa ciepła pracuje do określonej temperatury zewnętrznej, poniżej na przykład przejmuje tą pracę grzałka. To jest ochrona układu czynnika chłodniczego, załączeń, włączeń sprężarki, więc to też nie jest coś, czego powinniśmy się bać.